Pierwszy raz pamiętam, weszłam do chłodni. Ja nie widziałam tego jako zawsze jakieś horrory i tak dalej, różnego rodzaju tutaj thrillery, tylko ja to widziałam na żywo. I jak ja sobie pomyślałam, że to się faktycznie dzieje i ja faktycznie tam stoję i to jest czyjś bliski i ode mnie zależy to, jak on będzie wyglądał, jaka to jest odpowiedzialność i z czym to się wiąże, no to to mi wtedy bardzo zmieniło myślenie i właśnie ten pierwszy kontakt z ciałem do przygotowania, ten zapach, o którym wszyscy zawsze wcześniej mówili, a człowiek, który nie ma z tym styczności, nie jest w stanie sobie tego wyobrazić, bo różne rzeczy ludzie mówią i do różnych rzeczy to jest porównywane, ale kiedy my się nie znajdziemy z tym bezpośrednio, twarzą w twarz, to my totalnie nie wiemy, czego się spodziewać, więc to jest taki miks wszystkiego, bym powiedziała. Nie można mówić, że to była jedna rzecz, bo tego było tak dużo, że naprawdę bardzo ciężko później znaleźć sobie w życiu miejsce, bo to w człowieku zostaje na bardzo długo i ten pierwszy kontakt z ciałem, on zostanie ze mną na zawsze. Ja zawsze będę pamiętać właśnie ten moment, w którym nam przyszło na tym szkoleniu pracować już na osobie zmarłej.
Cały odcinek Pokoju Przesłuchań obejrzysz na YouTube i Spotify.